Wallhacki są fajne, prawda? A co jeśli wam powiem, że możecie mieć legalne wallhacki? Nową umiejętność Knighta, Nowhere to Hide, pozwala nam dostrzegać aury ocalałych zawsze, gdy tylko kopniemy generator. W połączeniu z Lethal Pursuerem oraz kilkoma perkami pod slowdown można uzyskać całkiem niezły build, który już za chwilę wam zaprezentuję. Z mojej strony to tyle, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. I jesteśmy na mojej ulubionej mapie pielęgniarki, czyli Midwich Elementary School. I już na początku mamy value z Lethal Pursuera. Hello! I ponownie zaczynamy grę na mapie Midwich Elementary School. No i już na samym starcie mamy value z naszego ukochanego Lethal Pursuera. Siup! Pierwszy hit. Nawet się pościg nie zaczął. A to dlatego, bo mam cholernie wywalony ping. To jest fascynujące to, co tu się dzieje. O tak, pierwsze powalenie, nie jest źle. Słyszę kogoś na genie. Słyszałem. Okej, teraz patrzcie to. Szybki wallhack. I nie mam pojęcia, gdzie ziomek jest. Nasza koleżanka się zabija z jakiegoś powodu. Słabo trochę. Szkoda. To jest właśnie potęga tego builda. O, dobra, myślałem, że to sięgnie. Pozwolę jej się wyhealować, już nie będę taki. Ty tu zostałaś? Ktoś inny tu został. Even better. Okej. Okej, kolejne powalenie. Tutaj słyszę gena za ścianą. Możemy go iść i kopnąć. Oczywiście dla value. Najpierw tylko na szybko sprawdzę, czy na górze nie ma progresu. Tu jest progres. Wallhack? Wallhack. A, to ty jesteś na death hooku. Okej, to powiedzmy, że cię tylko powalę. No nie będę taki, bo się ta gra zdecydowanie za szybko skończy. Okej.
Kolejne powalenie. Okej. Szanuję za próbę. To było śmieszne akurat. O, skręcili gena. Dobra, wallhack? Nie widzę, okej. To się... O, a jednak widzę. Ten też się zabija? Dlaczego? Ona tu została, prawda? 100%. Okej. Jeden hit. Ten build jest zdecydowanie za silny dla ocalałych. Siup. Proszę, zdejmijcie Ace'a. Nie Ace'a, przepraszam. Kto wisi? Zgupiałem teraz. Vitorro! On nie był na pierwszym haku? Okej. Wiedziałem, że ten build jest silny, ale że aż tak? Ale wallhack! Ale value! Ten Ace robi mi content, autentycznie. O nie. Okej. Kopniemy tu sobie. Zobaczymy, czy Meg nie ma jakoś w pobliżu. I chyba nie. A tam kręcisz skubana. Kolejny się zabił. Super. Jedyne, co nam na dobrą sprawę pozostało, to po prostu chodzić po mapie i nasłuchiwać genów. Hej! Okej, teraz ja jej zrobiłem content. Dobra, pójdźmy tam do gena w sumie. Hello! Wallhack! Nie sięgnęło to jej, ale ją sięgnęło. O! Ale zmarnowałaś Dead Harda. O, to jest twój koniec, maleńka. Uwierzcie lub nie, ale w tym momencie moja myszka zrobiła dosłownie przejażdżkę po całej mojej podkładce. Po calutkiej. Autentycznie wam mówię, żeby tylko to wykręcić. Zdążę? Zdążę, jak nie ja, to kto? Okej, ona jest na dwójce. Syk. Marki. Były. A wiecie, co to znaczy? Że ktoś się kampi. A jak ktoś się kampi, To go zaraz znajdziemy i zmisujemy atak. Tak. Ale jest value. Hello. To był Dead Hard? Prawdopodobnie. Dobra, zdążymy na chillku. GG. Są trzy powody, dla których ludzie w tym meczu disconnectowali. 1. Nurse. 2. Nurse na Midwich. I 3. Zajebiście potężny build, który możecie sami wypróbować, bo jest naprawdę fenomenalny.